Później założę tą maseczkę dodatkowo. Już jedną mam. I to będzie chroniło od razu oczy, żeby nie napsikało się, jak będę pryskał.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie.
Bałem się, że tutaj zaleję, ale jak widzicie, pff, luzik. Wszystko później trzeba będzie umyć wodą. Najpierw wymieść to wszystko na dół, a później wszystko umyć wodą. Tu trochę nachlapało, bo tutaj lałem dosyć długo, albo po prostu nie trafiłem. A reszta sucho. Mogłem y, nic nie zakładać pod spód, tylko w majtkach być, bo w tym jest strasznie gorąco. Lecimy na strych. Później założę tą maseczkę dodatkowo. Już jedną mam. I to będzie chroniło od razu oczy, żeby nie napsikało się, jak będę pryskał. Dobra, yy, najpierw sobie naleję tego tutaj i zobaczymy, jak to będzie daleko leciało. Dobra. Nie czuć nic, to nie śmierdzi. Nie leci za daleko. Tak średnio bym powiedział. Tym opryskiwaczem raczej, raczej nie da rady, więc trzeba będzie psikać tą myjką ciśnieniową na akumulator. Mam nadzieję, że tym pójdzie lepiej. Idę po jakieś wiaderko. Mam wężyk, tata wymienił wężyk w tym, bo tam był taki bardzo cienki, tu jest trochę grubszy. Dociążył taką, takim kołem i mam wiaderko, więc idziemy pryskać. No to jest bardzo droga inwestycja chyba. To już się skończyło. A gdzie cała więźba? To chyba trzeba malować opryskiwaczem tamtym. No i dobra, szkoda, bo roboty będzie dużo dłużej. Ale dobra, idziemy po opryskiwacz. Szkoda moich pieniędzy, bo to podejrzewam, że bardzo dużo tego środka idzie. Bo wiadomo, że wpije, ale lepiej chyba cieńszą warstwę i dwa razy.
Tam, tamta myjka ciśnieniowa byłaby spoko, gdy macie bardzo dużo pieniążków i możecie sobie pozwolić na to, żeby raz dwa to zapsikać. Jeśli chcecie zrobić to dobrze, dokładnie, użyjcie tego spryskiwacza i raz przy razie każdą belkę popsikać. Mniej tego idzie, ale można zrobić to później na dwa razy. Belki bardzo mocno to wpijają. Mam nadzieję, że chociaż część tych robali uda się zneutralizować. Lecimy dalej.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind.
Co tam łazi? Co tu się dzieje? Dzień dobry. Dobry.
Nie wierzę tym moim sprzętem.
Dobry.
Dobra.
Co tam?
Mówi, że sprzęt zajeżdża.
Ja się chciał i za niego, i za łasna.
No z deski już wyzywa, z deski.
Aha, on już tu kuźwa, już się nagrywa.
<laughs> A co, że są deski? A, deski na ziemi?
No.
Żeby umyć. One brudne.
Tak se tłumacz. Nie ma.
Nie wiem.
Mateusz, gdzie masz te wkręty do łat?
No.
Pierwszy, pierwszy raz takie coś słyszę.
Tam są, to zaraz przyniosę. Dobrze.
Tak.
W końcu. Właśnie tak pogodę, a co odpocznę. Nie będę przyjeżdżał.
No. Jak tu na to to mam.
Coś wziąć, żeby położyć na to.
To tam oddechy nawet.
Tadek, tu jest ryczka. Na tej ryczce też będzie dobrze. Tylko kawał szmaty, żeby, nie?
Tam jeszcze jedna chyba jest.
To nie żeby siedzieć na nim.
Taka gorsza jest.
To to weź tą gorszą. Gdzie siedział? No i tu tego. Na tym sobie układać, cyk i odnieść. Nie trzymasz w ręce.
I to były wypalane normalnie w piecach? Niektóre szybciej jadą, nie? Niektóre szybciej jadą.
To jeszcze jakieś osy, kur... No są. No sporo. Yy, może dachówką je walnę. No tutaj spadło właśnie ono. Palnik? Dobra, no coś muszę zrobić z nimi. O kurde, jak się nastroszyły. <laughs> Palnik.
A tam jest to gniazdo?
Jest, no.
A to gniazdo tam.
Co? Jest na dachówce. Przecież ja je widzę, nie? Widzisz, że tam są. Uciekają, ale lepiej trzeba było je podpalić. Ale zdychają. Czekaj chwilę. Uwaga. Czekaj. O, no.
No i jest.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Nie, nie, teraz musimy podjechać z tym do góry.
W górę?
Do mnie?
Tak.
To czekajcie.
I, i wtedy tu może się uda to przełożyć. Do góry.
Jeszcze raz. Dobra. Czy się uda podnieść?
Ładnie Mateusz na nogi.
No widzę.
I na dół. Nie, bo tu się zaparło.
Podnieść?
Teraz.
Albo przekapywajcie, he?
Albo teraz, czekaj, jeszcze raz.
No.
Nie, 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 bo się...
Bo tu, bo tu jest różnica.
Teraz pchaj.
Czekaj.
I jeszcze raz. Czekaj, miałem się zapalić. Nawet jedziemy do dołu, to się zapolę.
Teraz łatwo.
No właśnie.
Osy jadą. Oj, osy idealnie koło palca. Jadą.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and
Tato, położycie tam jakąś deskę albo cokolwiek na ten wodomierz? No nawet ramkę oprzyj.
Tadek! Daj te dwie deski rusztowaniowe.
A tam jest płyta taka nawet. O, dziękuję bardzo.
Słuchajcie, muszę się teraz troszeczkę pobawić w lektora. Niestety dźwięku nie było, ale świetne ujęcia dzięki Pawłowi, dzięki Paweł za naprawdę super robotę. Wszystko fajnie wygląda, naprawdę te przebitki z drona są genialne. A tutaj robiliśmy z tatą taką prowizoryczną osłonę przed tym, żeby nic nie spadało na asfalt, gdy będziemy coś rzucać z dachu. Wiadomo, zawsze może coś wylecieć, jakaś dachówka, kawałek jakiegoś y, tynku, dlatego takie prowizoryczne Taka prowizoryczna osłona, jak widzicie, chata na rogu, trzeba było uważać, żeby nic na żaden samochód nie spadło. Wszystko było się bez żadnych komplikacji, dlatego bardzo się z tego powodu cieszę.
Słuchajcie, jednak nie ściągamy tego bezpiecznie, delikatnie, tylko wszystko będzie leciało i od razu w gruz. Nikt się nie, yy, nie zgłosił, nie chce tej dachówki, więc pójdzie w gruz, bo szkoda naszej pracy i naszego czasu. Dlatego za chwileczkę zobaczycie, jak to wszystko leci. Bym dalej czekał, żeby ktoś może zabierze, a tak będzie...
trzysta złotych.
No, tak, tak, tak. Jeszcze pomóż załaduj.
Pomóż załadować?
No. Cegły nie chcą, a co dopiero dachówkę. Czekajcie. Jedzie.
Tu masz narożnik zabezpieczony, to mu nic nie poleci, nie? A tam już leci na twoje.
Coś, coś tam poleciało. Dobra, ja idę. Tu już nie ma miejsca na pomyłkę. Dlatego już nie hałasujcie mi, dobra? Nie hałasujcie mi już.
Bo on już słyszy, co się tam dzieje, nie?
No.
To pytanie, nie ma miejsca na pomyłkę. Dobra, nie. Tu sobie odgarnij tylko na, na tą, żebyś mógł stanąć.
No.
Nie. Aż tak nie chyba. Daleko poszedł.
Jeszcze ci parę